W dzisiejszym odcinku mam dla was tą głowę. Nie no, naprawdę mam dla was tą głowę. Też czuję, że spada. Coś to jest. Legoland? Z tego? Wątpię. Otwórzmy. Wow! Zacznijmy od tego pudełka. Sprawdźmy, co w nim jest. O, ktoś mi tu podrzucił to. Zaraz to zobaczymy. Naklejki. Wąż. U, fajnie dotyka się go. Co to jest? Rebak? Nie wiem, napiszcie w komentarzu. Tutaj pszczoła. Super. 60. To jest małpa. Nie, jakiś rodzaj małpy. Napiszcie w komentarzu. I stonoga albo gąsienica. Okej. To było wszystko w tym pudełku. Może coś z tego zrobię. Kolejna rzecz. Co tu może być? Co? Ucz! Ho? Ła? Sie? Proszki? Lew? Różne takie rzeczy, bo będziecie mogli jedną z nich wygrać. Tutaj jest chyba glut. Otworzę. Patrzcie. Tutaj. Nie da się otworzyć. W następnym odcinku wam powiem, co to jest. Klej? Nie, to jakiś brokat w kleju. Okej. Fajnie. Przejdźmy dalej. Jakaś kulka. Ja. To powinno się odbijać. Tak mocno, tak bam, bam, bam. Ale się nie odbija. Co to? Oszustwo. Muszę to otrzymać za zamek. Oszustwo. Karta Batmana. O. Myszka. Odłóżmy. Coś tu jest. To chyba taka gra z McDonalda. Z McDonalda? Tak, z McDonalda. Jest tu Happy Meal uśmiechnięty. O, i łapka. Ciekawe, czemu akurat łapa.
No, hey, no, no, no. Chyba to kiedyś działało tak, że tutaj jest... O, patrzcie. Jak tu jest coś lekkiego, to to się zamyka, a jak nie, o, na przykład taka myszka. Ta myszka szczęśliwa. Jest lekka i ten. Kredy. Fajnie. Zegarek Yokai. Zegarek Yokai. Okej, ciekawe, czy znajdziemy do tego jakiś żeton Yokai Watch. A to jakaś podróba. Kiedyś nagram prawdziwy. Mam tutaj przygotowany, udowodniony. Ten kalendarz Yokai, czy jak to tam ma. Głowa. Zostawmy to. Glut. Zostawcie łapkę w górę. Subika z dzwoneczkiem. A postaram się to otworzyć. Potrzymaj. Na chwilkę nie możecie już nie widzieć nic. Ule. Okej, już wróciłem. Sprawdźmy. Wystarczy nam tyle chyba. A nie, to się to od razu chowa. Ule, fuj. Klejący. Patrzcie. Wodno. Woda, tutaj jest sama woda.
A tak mogę dotknąć?
Dotknijcie tego.
Dotknąć?
Klejący, to nie? Musimy chyba go już schować. Potem wrócimy do tego. On nie jest na sprzedaż. O, tutaj coś się nam zawieruszyło. Jak mówiłam, nic nie możecie w tym odcinku wygrać. Kolejny klej. Oznaka z Play.
Playground, chyba tak to jest. Patrzcie, niebieskie słońce to słońce i niebieskie. Widzieliście, co to nam zrobiło? To puzelki. W kolejnym odcinku pokażę wam, jak to będzie wyglądać ze Złotego Stadionu Energa. Niedługo może nagram z tego odcinek. Ach. Co to jest? Myszki, fajnie. O, wyjmę kolejne myszki, no bo chyba tu jeszcze są. O, tutaj są te myszki. Śrubka. Bo. O, to jest Treasury. Tutaj mam dwa. Fajne były. Jeden śrubka, jeden nie. Ten ninja, pamiętacie go? Tutaj to, tutaj to. Jest. Łap, łap. I to wszystko z dzisiejszego odcinka. Tyle rzeczy dzisiaj otworzyliśmy. Dużo, nie? A ten slime czemu tak jest? Muszę go zakręcić po odcinku, bo żeby nie wyschnął, albo teraz dam radę. O, zamknął się. A znacie tego TikToka? Shut up, my little friend. Bum. O nia, nia, nia. Nani? Napiszcie w komentarzu, co jest waszą ulubioną grą. Macie do wyboru Minecraft, Fortnite, co tylko zechcecie. Moje już mówię. Brawl Stars. To jest najlepsza gra. Ostatnio tak zrobiłam taki jeden klubik, gdzie można dołączyć w jeden sposób. A w zasadzie kto chce, może dołączyć. Wystarczy. Ten klub się nazywa Subskrybuj przez 2J na końcu. No i tam jest dopiero, są tam dwie osoby. A propos już subskrypcji, to subskrybujcie kanał. Zaraz pan powie nam ile. Tylko muszę go gdzieś tu znaleźć. Panie gdzie jesteś? Kocik, Kocik, szukam cię. E? Nie ma. Pomóżcie.
Napiszcie w komentarzu. Okej, szukamy, szukamy, szukamy. Nie. Pan Gdzie pan jest? Dobra, nie ma go. To ja powiem. O, pan Kamień jest. Panie Kamieniu, ile? Jestem za pana konta. Pana I ogłaszam 30 łapek w górę. I 10 subskrypcji. Albo 100 subskrypcji. Żebyście, i dołączenie do klubu tego Maćka Zbieracza. Gdzieś tak do tego klubu subskrybuj przez 2 J na końcu. A teraz się z wami żegna Maciek i Kamień za Kolta. Pa!